Witam, dziewiętnastego październik dwa tysiące dwunastego, oczywiście rok i trzydziesty trzeci dzień. Przemiana orła w gołębia i z gołębia w orła to przede wszystkim wyobraź sobie, co symbolizuje orzeł, a co symbolizuje gołąb. Teraz porównaj te dwie siły i dąż do zjednoczenia w sobie. To jest Yang Yin. Yang Yin, czyli dwie energie. Jedna energia zła, ale małe dobro. W drugiej wiele dobra i małe zło. Wybierz, co jest złem, co jest dobrem. Wyszukaj. Zorientuj się. Po to, żeby umieć siebie wyciszyć i pojednać się pomiędzy dwiema sprzecznościami. Astrologicznie jesteśmy w fazie wagi. Jesteśmy, jeszcze jest waga, już ku końcowi zmierza. I zacznie się zaraz faza Skorpiona. Jeżeli patrzymy na nów, już jesteśmy w Skorpionie. Teraz gdzie mamy wyrównać pojęcia? Dlaczego tak jest? To zagadnienie właśnie zawsze staje przed nami, ten problem. W którą stronę zmierzać? Jedynie tylko przez kontemplację, przez medytację z wszechświatłem, bo światło dla nas jest najważniejsze. Najważniejsza jest góra, żeby nas zaprowadziła wprost do sukcesu, ale to my musimy przemienić w sobie te dążenia, czy, czy drogą orła, czy drogą gołębia, czy zjednoczyć to razem. Zapraszam na dalszy ciąg opowieści o astrologii, nie tylko tej duchowej, i także tej, co jest najważniejsze do prowadzenia siebie do sukcesu wewnętrznego. Dziękuję.